Witajcie! W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć Wam historię widzów o niepokojących, trudnych do wyjaśnienia manifestacjach. Miały miejsce w okolicy słynnej godziny 3:00 w nocy, która kojarzona jest z aktywnością duchów. Czy o tej porze energia jest bardziej sprzyjająca dla zjawisk paranormalnych? Być może. Ostatnio sporo takich historii do mnie trafia. Zapraszam na film. Historia od Anonima. W chwili obecnej jestem już przyzwyczajona do sytuacji, jaka ma miejsce w moim życiu. Niestety nie oznacza to, że jestem spokojna, jeśli chodzi o ten temat. Wszystko zaczęło się jakoś w 2016 roku, kiedy moja rozwiedziona z ojcem matka poznała nowego partnera. Po kilku miesiącach wzajemnych zalotów obydwoje uznali, że nadszedł czas, abyśmy przeprowadzili się do Niemiec, gdzie ów partner mieszkał i pracował na stałe. Jako niepełnoletnia córka wraz z moim młodszym bratem nie mieliśmy wyboru. Niestety do 18 brakowało mi 3 miesięcy. Uznałam jednak, że w końcu nie może być tak źle i po dłuższej rozmowie z matką zdecydowałam się przenieść razem z nimi do Niemiec, nie tworząc przy tym zbędnych problemów. Po około roku moi rodzice, przywykłam już do sytuacji, gdzie nowy partner matki był jakby moim ojcem, stwierdzili, że potrzebujemy większego mieszkania. Po kilku tygodniach poszukiwań udało się nam znaleźć przytulny domek obok starego cmentarza, po niższej cenie, gdyż na tej ulicy trwały akurat roboty drogowe. Kilkanaście tygodni później, gdy brat pojechał na wakacje, a rodzice na weekend do Polski, żeby załatwić wszystkie formalności związane ze sprzedażą naszego starego domu, uznałam, że skoro mogę legalnie kupić alkohol, to szkoda nie skorzystać. Nie będę ukrywać, upiłam się tego wieczoru. Jednak kiedy wyszłam zapalić około 2:00 w nocy, usłyszałam dziwny dźwięk dochodzący z placu budowy obok nas. Zaciekawiona, lekko pod wpływem, poszłam sprawdzić ów dźwięk. Ulica była ogrodzona bramką, jednak nie trudno było dostać się na teren budowy. Po czym dotarło do mnie, że w sobotę o 2:00 w nocy nie powinny dochodzić żadne dźwięki z placu budowy. Stwierdziłam, że to pewnie mój zmieszany umysł i zaczęłam wracać do mieszkania z myślą, że pewnie wytłumaczenie jest bardzo proste i racjonalne. Wtedy nagle dźwięk ustał. Trochę spokojniejsza, będąc teraz pewna, że to tylko wytwór mojej wyobraźni, położyłam się spać. Obudziłam się jakoś godzinę później.
Nie zdziwiło mnie to, gdyż często budzę się w nocy, aby napić się wody. Sprawdziłam godzinę na telefonie, jak zwykle. Była 3:33. Napiłam się wody i spróbowałam zasnąć, jednak czułam, że coś jest nie tak. Boję się o tym mówić, ale gdy ponownie otworzyłam oczy, zobaczyłam dziwny cień obok okna, z którego było widać plac budowy. Znów usłyszałam ten sam dźwięk co wcześniej i wmawiając sobie, że to tylko wytwór mojej wyobraźni, poszłam dalej spać. Od tego zdarzenia nie przespałam ani jednej nocy bez pobudki około godziny 3:30. Budowa zakończyła się pół roku temu, a ja dalej codziennie budzę się w środku nocy. Widzę ten sam cień i słyszę ten sam dźwięk. Rzadko udaje mi się zasnąć i nie wiem, co z tym zrobić. Boję się powiedzieć o tym rodzicom, bo wątpię, żeby mi uwierzyli. Mój brat, na ile udało mi się go przepytać, nie doświadcza niczego podobnego. Kiedy jestem gdziekolwiek indziej, chociażby u znajomych w Polsce, przesypiam spokojnie całą noc. Jednak za każdym razem, gdy wracam do domu, sytuacja się powtarza. Zastanawiam się tylko, czy gdybym wtedy nie wyszła zapalić, to czy dzisiaj mogłabym spać spokojnie? Szukałam rozwiązań online, jednak nic nie znalazłam. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Naprawdę zależy mi, żeby ktoś mi w końcu uwierzył. Historia od Julii. Cześć, mam na imię Julia i mieszkam w małej miejscowości w województwie lubelskim. Moja historia wydarzyła się naprawdę i boję się o swoje dzieci. Zdarzenia, które opiszę, zaczęły się kilka lat temu, gdy byłam w ciąży z drugim synem, który obecnie ma 6 lat. Były wtedy wakacje i był to czas, gdy mój mąż wyjeżdżał za granicę do pracy. Zostawałam wtedy sama z pierwszym synem, wtedy czteroletnim. W dzień było wszystko okej, nie czułam niczego dziwnego, ale dziwne zjawiska zaczynały się w nocy, między pierwszą a trzecią. Cierpię na bezsenność i na dodatek dokuczały mi ciążowe dolegliwości, więc nie spałam za wiele. Gdy w domu było cicho i ciemno, zaczynało się. Za pierwszym razem usłyszałam kroki w przedpokoju, a potem powolne i ciche szarpanie za klamkę, jakby ktoś sprawdzał, czy zamknięte. Po chwili jednak coś zaczęło mocniej i szybciej szarpać za klamkę, że aż drzwi się trzęsły. Powtarzało się to każdej nocy przez ponad 2 miesiące, dopóki mąż nie wrócił z zagranicy. Wtedy wszystko się uspokajało. Gdy wyjeżdżał, zaczynało się od nowa. Pewnej nocy postanowiłam w końcu coś z tym zrobić. Wzięłam kij od mopa i stanęłam przy samych drzwiach, nasłuchując. Pojawiły się ciężkie kroki. To było dziwne, bo nie miały jakby swojego początku, ani nie pochodziły spod żadnego z mieszkań czy z dworu.
Myślałam, że może to któryś z sąsiadów, ale w budynku mieszkają same starsze i schorowane osoby. Zaczaiłam się więc po cichu pod drzwiami z tym kijem i gdy tylko zaczęło się szarpanie za klamkę, otworzyłam drzwi i nic. Nikogo ani niczego nie było. Ten ktoś lub coś nie zdążyłby tak szybko uciec po ciemku przez klatkę i schody. Bałam się, bo działo się to każdej nocy, tylko w czasie, gdy mąż był na wyjazdach, a ja przestraszona z dzieckiem i jeszcze w ciąży. Potem pewnego razu, gdy mąż wrócił do domu i już zasypiał, usłyszał to szarpanie klamki. Także poszedł to sprawdzić i tak samo jak ja, nic nie zobaczył. To był ostatni raz, gdy miała miejsce taka sytuacja. W lutym tego roku urodziłam kolejne dziecko i miesiąc po porodzie zaczęłam widzieć kątem oka czarny kształt, który znika, jak tylko popatrzę w jego stronę. Na dodatek, gdy jestem sama w domu, a mąż w pracy, czuję się obserwowana, zwłaszcza w kuchni. Mam ostatnio ochotę z niej uciekać, jak tylko tam wejdę. Nie mogę tam wysiedzieć, bo czuję się, jak coś mi się przygląda. Ostatnio spadły z suszarki dwa plastikowe talerze, które nie miały prawa spaść, bo były pośrodku suszarki między innymi talerzami. Innym razem, jak wychodziłam z kuchni, spadł za mną obrazek z Matką Boską. Całe zajście widziała moja mama i siostra. Obraz zleciał z wysoka, ale nie powstało na nim nawet pęknięcie. Siostra powiedziała mi ostatnio, że niezbyt lubi u mnie spać, bo ma wrażenie, że ktoś chodzi po pokoju i kuchni, gdy wszyscy śpią. Ja w nocy też czasem nie mogę zasnąć, bo czuję, jakby ktoś stał w drzwiach i patrzył na mnie, mimo że drzwi od sypialni są zawsze zamknięte. Nie wiem, co to jest i czemu mi się to przytrafia. Nigdy nie bawiłam się żadnymi akcesoriami do przywoływania duchów czy sztuk magicznych. Mam nadzieję, że w końcu to minie i nie zacznie się interesować moimi dziećmi. Prawie nikt z rodziny nie chce nas odwiedzać, ponieważ czują się niekomfortowo, jakby ktoś ich obserwował. Zawsze jest też u nas zimno. Nawet jak jest nagrzane, to momentalnie zaczyna się wychładzać, więc normą jest, że śpimy pod dwiema kołdrami. Jeśli mamy już jakichś gości, to przesiadujemy na zewnątrz. To już wszystkie historie na dziś. Jeśli odcinek Was zainteresował, to będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i jakiś komentarz. Możecie też podzielić się swoimi historiami. Maila znajdziecie w opisie pod tym filmem, tak jak zawsze. Dzięki. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.